Moi widzowie, dzisiaj mam dla was aktualizację, a mianowicie magiczniaki przybyły do Jorvik. E, tak, e, nie będę paplać, że na przykład e, kupię tego, nazwę go tak, i t t, i t p, i t p, i tak dalej, i tak dalej, ale będzie zamiast tego piosenka, a na końcu mała niespodzianka. A więc żegnam się z wami i widzimy się w piosence. Pamiętam takie czasy kiedyś były, że magiczniaków nie było i żadnych innych stworów, ale teraz ziścił się mój sen. Magiczniaki przybyły. Wiem, że jeden będzie mój. I zobaczyłam go, wyrwał mi serce z ramion, przekazał, że to będzie on mój. Lecz nie stać mnie było na niego, ale wiedziałam, że będzie mój. Ja to wiem, on będzie mój, ja mówię to wam. Będzie mój dzisiaj. Będzie on mój, ja to wiem. Kiedy, kiedy będzie on mój? Wiedziałam, że będzie mój. Popatrzcie tylko, jaki cud. On na sto procent będzie dzisiaj mój. Kupię sprzęt, osiadłam go, on będzie mój. No to wio, jedziemy po startowy, moi mili.
Jedziemy po Starcoin, wam mówię. Będę miała go na sto procent, ja to wiem, ja to wiem. Jedziemy moi mili po Starcoinsy, ja to wiem, będzie on mój, ja to przecież wiem. Jednakże spodziewałam się tej smutnej historii, na mym koncie nie ma nic. To co? Kupimy go i tak? Pewnie. Jak mam zasilić Starcoinsy. To widzimy się, jak go kupię. Dobrze, moi mili. Mam nadzieję, że piosenka wam się podobała. Starałam się, niestety wymyślałam słowa po drodze. Wiem, że początek był trochę słaby, ale yy, później było naprawdę ekstra, bo słyszałam po swoim głosie. A i przepraszam was na przykład, jak nie słyszeliście mnie w jakimś tam momencie, ale zapała mnie chrypa, jak to zwykle. Jak na ostatnim mam, jak mam śpiewać coś, to oczywiście mnie chrypa łapie na najgorszym momencie. No a teraz tak, wiem, że nie możecie się doczekać tej niespodzianki. Niestety magiczniaka nie będzie. Magiczniak, film z kupienia, z kupowania magiczniaka, na pewno nie zapomnę, pojawi się dopiero wieczorem o osiemnastej albo o dziewiętnastej, gdy będę go kupować. Więc czekajcie na film, a teraz mała właśnie niespodzianka. Widzimy się na miejscu niespodzianki. A mianowicie tak, moi mili, będzie nie jedna, nie jedna niespodzianka. Yy, yy, właśnie, gdy będziemy kupować tego magiczniaka, również będzie odcinek, yy, gdy będzie wieczór, yy, z zapalania tych właśnie fajnych zniczy. Yy, mam tutaj już kilka, ale nie kupię, nie zużyję ich, bo to muszą, bo one są akurat na specjalną okazję. Ale, yy, yy, ale kupię, ale ten, ale mm, zużyję mm, niektóre, dwa, yy, zużyję dwa yy, z tych, żeby wam pokazać, jak to zaje fajnie wygląda. To jest naprawdę zarąbiste yy, patent, nie wiem, jak oni to wymyślili, ale jakoś to wymyślili i zobaczcie, jak to zarąbiście wygląda. To jest normalnie cute. Naprawdę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak one lecą. Pamiętam, jak kiedyś to puszczaliśmy. No naprawdę, to było super z mamą. Pewnie wy też pamiętacie, jak kiedyś puszczaliście takie, takie właśnie świecące coś się. I patrzcie, on już się wypalił, a on jeszcze nie. I ten też się wypalił.
Ale one cały czas lecą, mimo że się wypaliły. Cały czas lecą. Cały czas. Dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał. Piosenka też, bo mi się bardzo spodobała ta piosenka. Sama myślałam i bardzo mi się spodobała. A teraz żegnam was, miłych wakacji, do zobaczenia, dajcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek, komentarzyk i tam co chcecie jeszcze. Yy, no i hmm, polubcie mu też mojego Facebooka. A teraz żegnam się z wami, do zobaczenia, miłych wakacji i cześć!